Gość postanowił zakupić papugę. Tak więc wybiera się do sklepu zoologicznego. Tam, na miejscu jego uwagę przykuła pięknie ubarwiona ara. Więc zagaduje sprzedawcę. Panie, ile takie cudo? 2,5 tysiąca. 2,5 tysiąca? Jezu, to co ona potrafi? Mówi biegle w trzech językach oraz potrafi zaparzyć kawę. Ogląda następną, trochę mniejszą oraz nie tak kolorowo ubarwioną. A tam ta 1500. Praktycznie to samo, tylko kawy nie parzy. Zrezygnowany gość zerka na następną papugę. Brzydka, z pękniętym dziobem i niezbyt przyjemnym zapachem. Ta 3000, 3000. Kurde, to co ona potrafi? Nic, ale te dwie mówią do niej szefie.